Boxdel zapowiada powrót trzech projektów, a Fame nowy format, czyli Igrzyska Fameballu. Powstała mała afera wokół Marcina Dubiela i kobiety ze zdjęć. Don Kasjo odpowiedział na pytanie, czy nie szkoda mu współpracy z Prime. Gosia Andrzejewicz w ciekawy sposób odpowiada hejterom sugerującym, że nikt jej nie rozpoznaje. No i powstała wymiana zdań dwóch Denisów w sprawie randki z byłą policjantką. Zacznijmy od kolejnej kontrowersji wokół Marcina Dubiela, tak dokładnie to relacji sugerujących, że kobieta ze zdjęć oraz sam Dubiel zachowali się nie w porządku do jednej osoby. Na początku zaznaczmy, że nie mamy tutaj żadnego potwierdzenia, opierać musimy się jedynie na aktywności osoby nie działającej na co dzień medialnie, ale jednak będącej aktywną publicznie i pracującą według relacji na jego profilu jako montażysta w kanale Zero. Wczoraj za sprawą instagramowej aktywności użytkownika Szympek, która została dość szybko nagłośniona na Twitterze, zobaczyliśmy dwie relacje informujące o jego znajomości z, nazwijmy to, koleżanką Dubiela, którą mogliśmy z nim zobaczyć na pudelku. Na swojej pierwszej relacji zamieścił twitterowy post z informacją o fotografiach Dubiela z anonimową dla odbiorców kobietą, który został przez autora skomentowany słowami: Jaki absurd, dowiedziałem się z Twittera, że laska, z którą się spotykam od kilku miesięcy, spotyka się jeszcze z Dubielem. W dodatku jeszcze dzięki mnie się poznali. To jest tak śmieszne i żenujące, że nadal trudno mi w to uwierzyć. Wszystkiego dobrego życzę. Sytuacja jednak prawdopodobnie nie eskaluje dalej publicznie, ponieważ na drugiej relacji poinformował: mógłbym zrobić mocny gnój wokół tego, ale całe szczęście mam wspaniałych przyjaciół wokół i po prostu nie warto. Nie mogłem jednak się oprzeć temu, żeby nie podzielić się tym z wami, bo chyba przyznacie, że mocna ciekawostka, absurd. Boxdel zapowiada powrót kilku projektów, a Fame testuje i zmienia nastawienie do programów. Od dłuższego czasu w przypadku zapowiedzi związanych z Federacją Fame możemy usłyszeć o zmianach, odświeżeniu i nowych formatach i zdecydowanie obiecująca mogła być zapowiedź przerwy wakacyjnej od wydarzeń, ale połączonej z planowaną promocją wrześniowej gali. Finalnie jednak w sobotę mamy galę, a sama promocja nie należy do mocno wyróżniających się pod względem ilości programów. Natomiast nie oznacza to kompletny brak zmian. Programy face to face stały się prawie cage'ami, co jest raczej na plus patrząc na dynamikę, a realizowany przy okazji poprzedniej gali na kanale Boxdela format promowania zawodników w programach niezwiązanych z samymi pojedynkami po prostu przeniósł się na kanał Fame. No i po programie z gotowania wczoraj widzowie zobaczyli format randek w ciemno z Denisem Labrygą i Bartkiem Szachtą. Oczywiście nie będziemy omawiać tutaj przebiegu, natomiast wygląda na to, że jest to właśnie kierunek, w jaki ma podążać Fame.
My nie chcemy tutaj robić czegoś takiego, jak w Goatsach robiliśmy kiedyś z chłopakami, że żeby robić po prostu turbo kontrowersje, bardziej żeby się pośmiać, posiedzieć z widzami.
Nie, no oczywiście, oczywiście.
Też chcemy jako Fame M M A zmienić troszeczkę ten sznyt, który, no nie ma co ukrywać.
Nie, mi się wydaje, że takie właśnie...
W, ostatni, w, ostatnich czasie, w ostatnim czasie e, było dużo kontrowersji. Teraz chcemy po prostu zmienić się na... Bardziej chcemy być pozytywni, ale nie będziemy odbierać wam tego, co lubicie, czyli tego mięsa, po które też wielu tutaj przychodzi. Tak więc, moi drodzy, jutro konferencja.
Idąc dalej, pojawiła się zapowiedź Igrzysk Fame Ball, czyli również nowego formatu od federacji, który ma być połączeniem piłki nożnej i boksu.
Ale zaproponowałbym ci igrzyska Fame Ball, które będziemy robić za niedługo. Jest to piłka nożna Tylko że w trakcie gry możesz się boksować.
Co to jest? O kur... Zajebiste.
Fajne?
Biorę od razu.
Nie ma problemu.
To jest petarda.
Ja wam powiem tak, bo
Ale też się przyjął ten y, szef. Y, Fame szef, no.
szef też będzie robiony, tak.
Przechodząc jednak do samego Boxdela, to również on zapowiada wzmożoną aktywność i wygląda na to, że powrót wielu wcześniejszych projektów. Na jego Instagramie pojawiła się relacja informująca o wyświetleniach programu Fame, które wzrosły o trzydzieści procent względem poprzedniej gali. Dodał, że wprowadzają nowe formaty, a po gali ma być dużo nowych rzeczy. Dalej cytując, mam teraz najlepszy zespół na świecie, ale to wy widzowie jesteście największymi kozakami. Szykuje się kozak gala, dziękuję każdemu zdrówka. Najciekawsza jest jednak informacja dodana poniżej mniejszą czcionką, czyli cytując, jeszcze masny Ben, banda i aferki. Zobaczymy więc, jak wyjdzie realizacja planów, które nie będą związane z samą promocją gali Fame, ponieważ w przypadku poprzedniego wydarzenia Boxdel realizował transmisję I R L, które cieszyły się sporym zainteresowaniem, natomiast skończyły się wraz z terminem gali. Pozostając w tematyce freak fightowej, to Don Kasjo odpowiedział na pytanie, czy szkoda mu współpracy z Prime. Wygląda chyba na to, że pomimo braku oficjalnego ogłoszenia zakończenia współpracy pomiędzy Federacją Prime a Kasjuszem, to temat przynajmniej na chwilę obecną jest zamknięty. Z drugiej strony komunikaty raczej nie były potrzebne w momencie, kiedy Don Kasjo postawił ultimatum właścicielom federacji polegające na powrocie do ustaleń z początku ich współpracy, a odsunięciu od wpływu na wydarzenia Pawła Jóźwiaka. No i finalnie, przynajmniej z perspektywy odbiorców, to Paweł Jóźwiak otrzymał nowego przeciwnika, wystąpił na gali oraz udzielił wywiadu, w którym informował o zadowoleniu federacji ze sprzedaży pay-per-view, co również potwierdził później prezes Tomasz Bezrąk. Dodatkowo na jednej z ostatnich transmisji Kasjusza zostało zadane mu pytanie, które jednocześnie stwierdzało, że to koniec jego działalności w Prime, na które również zdecydował się odpowiedzieć.
Kasjo, tak szczerze, mordo, nie szkoda ci współpracy z Prime? Szkoda, szkoda. Ale no wiecie, życie to kwestia wyborów.
Co warte podkreślenia, według wcześniejszych przekazów Kasjusza miał on mieć duży pod względem finansowym kontrakt za występ na gali, a pomimo tego zdecydował wycofać się z projektu. Odpowiedział on również na pytanie, co teraz będzie robił.
Nie wiem, co będę robił. Ja, wiecie, ja nie muszę walczyć. To, to oni muszą walczyć. Ja wcale nie muszę, ja mogę się już bawić. Ja poinwestowałem kasę tak dobrze, że wiecie, mogę siedzieć pod palmą i yy, leżeć do, góry, do góry jajami. A to już jak musi, kurwa, tam się napierdalać jakimiś emerytami, kurwa, niedołężnymi ludźmi, żeby, kurwa, zarobić sto koła, żeby tą, kurwa, dalej utrzymywać.
Zostajemy w temacie freak fightów, ale przenosimy się do trochę innej tematyki, ponieważ Denis Labryga jadł ogórka z byłą policjantką, a Denis Załęcki stwierdził, że ten przynosi wstyd. Postaram się szybko przedstawić tego newsa, ale z pewnością jest dość zabawny, a przynajmniej dla tych, którzy nie poczuli się zniesmaczeni jak Bad Boy. W czasie wczorajszych randek Denisa Labrygi wśród kandydatek pojawiła się pani o pseudonimie Doris. Nie byłoby w tym nic dziwnego, program jak program, natomiast Denis Labryga postanowił podać dalej na swoim Instagramie wpis informujący, że pani, z którą odbył randkę, jest byłą policjantką, która miała pracować w najtajniejszej komórce w Wydziale Techniki Operacyjnej. Czy jest to prawda? Denis twierdził, że nie wiedział o tym, ale lubi takie historie.
Siedź, podłączyłem się pod
Nie wiedziałem, ale się dowiedziałem. I szczerze, to lubię takie popierdolone policjantki.
Natomiast oczywiście to nie koniec, ponieważ z humorem do całości nie postanowił podejść Denis Załęcki, który opublikował relację z pytaniem, jak tam Labryga z byłą policjantką się randkowało, czy to czasem nie ta pani, co działa pod przykrywką w naszym towarzystwie i później chłopaków zawijali? Hmm, ciekawe. Pierw taniec na TikToku, potem kwiatki na mieście dla policjantki, a teraz randki, wstyd przynosisz. W odpowiedzi zobaczyliśmy nagranie Denisa Labrygi, który wygląda na to, że w restauracji, patrząc przynajmniej na wystrój i fakt, że ktoś chce przejść obok i mówi przepraszam, wysyła jasny komunikat do drugiej strony.
Zamienki Ruro, słuchaj, twoja opinia jest najmniej tutaj istotna w tym temacie, także zamknij tą tam dziurę, bo twoje słowo, zdanie... Proszę bardzo.
Tutaj na chwilę przerwijmy, ponieważ słowa Denisa zostaje przypadkowo chyba przez przechodzącą osobę odczytane jako skierowane właśnie w jej stronę.
Twoje zdanie w ogóle się nie liczy. Także ciągnij kichę, paruwo.
Nie przejmuj się. Nie do ciebie.
Nie do ciebie, ziomek, tutaj do, do zamienki. Eee, także no, tyle w temacie. Się nie będę rozwijał. Nie będę się zniżał do twojego poziomu, bo jesteś taki, a nawet taki.
Gosia Andrzejewicz odpowiada hejterom, którzy twierdzą, że nikt jej nie poznaje. Temat dość ciekawy, ponieważ jeszcze niedawno można powiedzieć, że wielu osobom, szczególnie młodszym lub nie śledzącym akurat tego rodzaju muzyki, Gosia Andrzejewicz kojarzyła się po prostu z tym, że jest piosenkarką. Mimo wszystko obecny jej medialny potencjał nie przebijał się raczej do szerszego grona odbiorców, a aktywność obserwatorów na profilu oscylowała w okolicach kilkuset polubień na post. Jednak wszystko zmieniło się w momencie, kiedy postanowiła wykorzystać moment, że Dua Lipa w Pradze zaśpiewała z Ewą Farną do złożenia propozycji i zaproszenia jej do Polski.
Hello Dua Lipa, I'm Polish singer Gosia Andrzejewicz. So if you come to Poland, please sing my song Pozwól żyć.
No i zdobyło to dość spory zasięg, a Quebonafide postanowił na swoim koncercie puścić piosenkę Pozwól żyć. Czy było to połączone z tamtą propozycją do Dua Lipy? Powiem szczerze, nie wiem, ale jest to mocno prawdopodobne. Gosia Andrzejewicz natomiast postanowiła go zaprosić do Przechlewa, żeby wspólnie zaśpiewać.
Cześć Quebo, miałam Ci podziękować za puszczenie mojej piosenki Pozwól żyć na Twoim koncercie. No i tak myślałam, jakby Ci tu podziękować. No i wpadłam na pomysł. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na mój koncert i zaśpiewanie ze mną piosenki Pozwól żyć na tym koncercie. A ten koncert odbędzie się już dwunastego lipca o godzinie dwudziestej trzydzieści w Przechlewie.
To było kilka dni temu, natomiast wracamy do tego, ponieważ wokalistka naprawdę coraz częściej pojawia się w formie zasięgowych nagrań i tym razem z pewnością świadomie postanowiła odpowiedzieć hejterom i to w ciekawy sposób.
Słuchajcie, nietypowa sytuacja. Ja właśnie kupowałam jedzonko dla mojego kota i tutaj pani Asia, mówmy sobie na ty, Asia, Gosia, E, I Asia mówi, czy ja dobrze poznaję?
<laughs> Miło mi.
A ja już się nic nie odzywam. I co powiedziałaś dalej?
Czy to pani Gosia Andrzejewicz?
A ja tak. No i nagrywam to po to, bo właśnie hejterzy mi ostatnio mówili, nikt cię nie zna, nikt cię nie poznaje, ty w ogóle wymyślasz.
Mm.
No i co? Asiu?
Jednak są ludzie, którzy poznają. Jak najbardziej.
Tak, dokładnie. Asiu, dobra, tutaj powiedzmy prawdę, po prostu zapłaciłam ci, żebyś powiedziała to.
Nie, nie pobieram żadnych opłat.
Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści. W tym miejscu wyświetla się miniatura z wczoraj. Jeśli nie widzieliście, to oczywiście was zapraszam. Podobał wam się materiał, możecie zostawić lajka. Jeśli nie, to oczywiście też odwrotnie. Miłego dnia, dzięki wielkie za oglądanie. Do jutra, siema.